Panie prezesie, na początku to ja muszę pogratulować, bo to historyczne wydarzenie w Sierpcu, jeszcze chyba czegoś takiego nie było. Proszę nam powiedzieć, skąd i gdzie zrodził się pomysł organizacji strefy kibica w Sierpcu?
Witam serdecznie. My w zeszłym roku już długo się nastawialiśmy na tego typu imprezę. Jak dowiedzieliśmy się, że cień szansy otrzymaliśmy na zorganizowanie tej strefy, dzięki oczywiście Carlsbergowi, który taką licencję nam dał.
Od początku tego roku zaczęliśmy się przygotowywać już dość znacznie. Wyszliśmy najpierw z inicjatywą, poszliśmy do władz miasta, do burmistrza, gdzie przedstawiliśmy tą naszą koncepcję organizacji tej strefy kibica, gdzie zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci i bardzo chętnie miasto, osobiście pan burmistrz się również zaangażował w pomoc w organizacji. Bo powiem szczerze, że bez wsparcia Urzędu Miasta na pewno by w takiej skali ta impreza nie miała tutaj miejsca. Mamy oficjalną zgodę UEFA na odtwarzanie bezpośredniej transmisji. Przygotowania były od lutego, już takie techniczne papiery, przygotowanie całego planu. Musieliśmy to wszystko przedstawić do Carlsberga. Długo oczekiwaliśmy na tą zgodę pozytywną. My w kuluarach swoje robiliśmy, bo wiedzieliśmy, że no nie ma wyjścia, no musi się udać. No i efekt jest jaki jest. No tutaj chciałem powiedzieć, że jeszcze, że nasi lokalni przedsiębiorcy również nam pomagają w tym przedsięwzięciu, bo my, nie oszukujmy się, z budżetu klubowego nie dalibyśmy rady nawet po części zorganizować czegoś takiego.
Proszę powiedzieć nam, dziś jest inauguracja, 8 czerwca, jesteśmy dosłownie na godzinę i 40 minut przed inauguracyjnym meczem Polaków z Grecją, ale powiedzmy również kibicom, potencjalnym gościom, którzy tutaj przybędą, jak ta strefa będzie wyglądać? Od kiedy będzie otwarta? Mówię tutaj do kiedy, od której godziny? Czy kibice mogą się czuć bezpieczni, bo to też jest dość ważne, czy możemy zaprosić rodziny z dziećmi i nie ręczyć za ich bezpieczeństwo?
Więc tak, zaczynając od godziny otwarcia, od daty, czyli dzisiaj jest pierwszy, od 8 do 1 lipca transmitujemy wszystkie mecze, które są nadawane w naszej telewizji polskiej. Mecze się odbywają od godziny 18, są pierwsze mecze, później tam w finałach się troszeczkę to zmienia. My na 2 godziny przed rozpoczęciem uruchamiamy naszą strefę, żeby spokojnie można było wejść, spokojnie sobie, że tak powiem, zaaklimatyzować i wtedy ruszamy. Dodatkowo uruchomiliśmy taką małą, może mini strefkę dla naszych pociech, gdzie dziewczyny, koleżanki ze Stowarzyszenia Mama będą opiekowały się tymi maluszkami. No tutaj próbkę już mamy, malują dzieciom twarze. W następne dni czy weekendy będzie tam na tyłach zorganizowane też wygrodzone miejsce, tak żeby te dzieci nam się nie rozbiegały. I tam będą różne konkursy plastyczne, wszystko związane z piłką, malowanie, jeszcze malowanie kredą po asfalcie. No różne są ciekawe propozycje tu od strony właśnie tych pań. Dodatkowo MOSiR zobowiązał się zorganizowanie kilku konkursów Też związane z piłką, to dla tych trochę starszych, gdzie będą różne strzały na bramkę, żonglowania i tak dalej. Cały program też jest w Gazecie Sierpeckiej tej naszej bocznej imprezy. No a tych już pełnoletnich to zapraszamy tutaj i proszę bardzo się bawić. Jeśli chodzi teraz o bezpieczeństwo, bo to jest bardzo ważne, jest podpisana umowa z Agencją Ochrony Huzar. Oni będą sprawować tutaj pieczę nad bezpieczeństwem. Ilości osób będą adekwatnie do ilości kibiców, no tak żebyśmy wszyscy się czuli bezpiecznie. Poza tym my ze swojej strony też zaangażowaliśmy się, zebraliśmy trochę wolontariuszy z naszego klubu, gdzie też będą chodzić i pilnować porządku. Będziemy robić wszystko, żeby było bezpiecznie. Współpracujemy właśnie ze Strażą Miejską, z policją naszą tutaj sierpecką. Wszystkim zależy na tym, żeby było bezpiecznie i żeby to się odbyło. No, fair play.
Tak jest. Jeszcze kilka pytań technicznych. Po pierwsze, ilu kibiców potencjalnie może pomieścić ta strefa? Po drugie, mamy za sobą wielki, przeogromny telebim. Proszę podać nam jego wymiary.
Telebim jest o wymiarze 5,12 na 4. No to jest dość spory telebim, który udało nam się pozyskać. A drugie pytanie?
Drugie pytanie dotyczyło pojemności tej strefy.
Aha, pojemności. Jeśli chodzi o pojemność, my zakładamy, że w weekendy będzie około 300 osób. Nie wiem, chciałbym się pomylić na naszą korzyść. Tak jak pan powiedział, że pierwszy raz jest takie wydarzenie w Sierpcu, ale również i w Polsce, więc tak naprawdę wielka niewiadoma przed nami stoi. No i liczymy na to, że no będzie jak najwięcej, że będą wszyscy się dobrze bawić. Mam nadzieję, że pogoda też nam dopisze. Mieliśmy troszeczkę niespodziankę w ciągu dnia, bo i popadało, ale teraz niebo się otworzyło.
No właśnie, pytanie jedno zasadnicze, które nasunęło nam się w trakcie tego przedpołudniowego deszczu. Czy ten telebim jest zabezpieczony na tyle, by, no nie wiem, by był emitowany mecz podczas, no nie powiem ulewy, ale jakiegoś deszczu?
On jest, właściciel tego telebimu zapewniał, że on jest odpowiedni na wszystkie pory roku, łącznie z zimą, także on jest odporny, nie trzeba go zabezpieczać niczym innym. Również nagłośnienie jest takie, które nie musimy przykrywać jakimiś plandekami, żeby coś się stało. Jest tak zrobione. Zresztą słychać, jest troszeczkę dźwięk taki przestrzenny, żebyśmy my troszeczkę też tutaj poczuli taką atmosferę stadionową. No to dla tych, co niestety nie zdobyli biletów na Euro.
A zatem zaprośmy jeszcze raz wszystkich kibiców na strefę kibica, która jest tuż przy stadionie, na boisku bocznym, tak to można nazwać, przy stadionie miejskim w Sierpcu. Czynna codziennie od dzisiaj, od godziny 16 do 1 lipca, do ostatniego meczu finałowego. Także zapraszamy bardzo serdecznie. Naprawdę warto poczuć atmosferę mistrzostw w grupie tutaj pośród wszystkich Sierpczan i mamy nadzieję, że Polska drużyna zajdzie jak najdalej.
Liczymy na to.
Dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Powiem szczerze, że dzisiejszy dzień miałem bardzo napięty grafik i nie przeżywam tego tak jak zwykle. Może dlatego, że też w ostatnich paru latach zawiodłem się parę razy. Ostatnio na piłkarzach ręcznych i to serce jeszcze do tej pory mnie boli. I dzisiaj mam nadzieję, że wygramy, ale już nie wkładam całego serca na razie, bo boję się, żeby nie zostać zawiedzionym, że tak powiem.
No dobrze, a teraz przenieśmy się na grunt, że tak powiem, lokalny. A sama strefa, jak pan ocenia?
Myślę, że to jest pierwsza strefa w Sierpcu, w historii chyba nawet Sierpca. Myślę, że wiele miast mogłoby nam jej pozazdrościć. Na pewno jeszcze infrastrukturalnie jeszcze jest dużo do zrobienia, ale chociażby tło nowego Centrum Kultury i Sztuki robi wrażenie. I myślę, że to jest fajne miejsce, gdzie można kulturalnie przyjść, dopingować drużynę, integrować się i pokazać, że my Sierpczanie też umiemy się ładnie bawić po prostu i że kibicujemy Polsce.
Ostatnie pytanie, jaki wynik dzisiejszego meczu?
1-0 to jest taki chyba najbardziej optymalny wynik. Najlepszy z możliwych mi się wydaje i to 1-0 będzie idealne. Tak postawiłem bynajmniej dzisiaj u bukmachera.
Popatrzmy jeszcze raz, Bartolica odstawił podwójny błąd, Grecy zostawili w polu karnym Pawła Lewandowskiego. Dobra akcja naszego zespołu, ale to Gorgisza już powietrze, to nie jest przypadek, to chyba próba trzecia akcja, Gorgisza bardzo blisko zdobycia gola.
Jest wspaniale, zabawa jest fajna, Polacy grają też fantastycznie, także jest okej, aby tak dalej.
A jaki wynik końcowy?
No ja myślę, że jeszcze jedną co najmniej strzelą. Myślę, że będzie dobrze, a chciałbym, żeby nawet jeszcze kilka strzelili, także
Ta czerwona kartka to taka...
bądźmy dobrej nadziei. Myślę, że sędzia nam sprzyja, dobrze prowadzi to spotkanie, także jestem dobrej myśli.
Dobrze prowadzi.
Myślę, że będzie fajnie.
A jeżeli chodzi o strefę kibica?
Fajna, fajna, fajna sprawa. Szkoda, że wcześniej takiego czegoś nie było. Mam nadzieję, że to będzie kontynuowane. Jest super.
I tak jest.
5-0 za Polski.
Kto strzeli bramki? Lewandowski, Błaszczykowski, kto jeszcze? Piszczek ze dwie, tak? No i kto?
Aha.
Niech ten Polański strzeli, tak?
Tak.
No.
A podoba ci się tutaj?
Tak.
A co ci się najbardziej podoba?
Zabawki.
No i super! A tatusiowi co się podoba najbardziej?
No my jesteśmy tutaj z pracy z firmy Mega. Dziękujemy, o szef nas zaprosił, jest super integracja z ludźmi, są ludzie z Sierpca, jest bardzo super. Jesteśmy zadowoleni, Polska wygrywa, jest najważniejsze. Polska!
3-0 będzie jak bank. A jak oceniacie panowie pierwszą połowę?
Proszę pana, nic dodać, nic ująć, było tak, jak żeśmy sobie zaplanowali, czyli było bardzo dobrze, wygramy zapewne 3-0. Nie ma innego, nie ma bata, musimy.
Na pewno będzie 2-0.
Słuchaj, na tyle okazji, które było, żeby strzelić, myślę, że w końcu wykorzystają je do maksa.
No i ta czerwona.
No czerwona Słuchajcie, no miał możliwość.
Należało się, Nasz dostał czerwoną.
Nie.
Zdania są podzielone.
Każda kartka, która nas zbliża do tytułu, jest dobra dla nas.
Tak jest, a więc więcej czerwonych po prostu.
Więcej czerwonych.
Tak jest.
Więcej oczywiście.
Więcej. Dzięki, dzięki.
I niech Grecy strzelają, tylko... I niech Grecy strzelają, tylko sobie.
2-1.
2-1. Będzie drugi gol.
2-0.
2-0, nie stracimy na pewno bramkę.
3. A ta czerwień? Sprawiedliwa?
No oczywiście.
No jasne, też tak mówię.
I od serca.
Polska biało-czerwoni.
Nie wiem, wygramy. 2-0, wygramy na pewno.
A ta czerwona kartka sprawiedliwa?
No pewnie.
No jak to nie? Oczywiście.
No.
Kto strzeli drugą bramkę dla...
Ten drugi zdobędzie drugą żółtą i zejdzie.
Tak? A kto tą drugą strzeli dla nas?
Błaszczykowski.
Błaszczykowski.
Jest Paweł Brożek i teraz błąd Szczęsnego i rzut karny.
Czerwona kartka.
Czerwona kartka dla Pawła Szczęsnego. No tak pięknie się zaczęło, a teraz wszystko się odwraca.
Mówiłem o tym, że jednak bramkarz, który rzadko ma piłkę, później może mieć problemy z koncentracją i odpowiednim wyjściem. Tutaj zaryzykował atak na piłkę, ale też no, nasi zawodnicy się nie popisali tutaj. Tak, faul był, ale też wcześniej nie powinniśmy dopuścić do tego, żeby łapać na spalonego na 30 metrze od naszej bramki. Więc to musi być na 100% pewne, że zawodnik grecki będzie na pozycji spalonej.
No trudny moment dla Tytonia, dlatego że jest kompletnie nierozgrzany. Wojtek Szczęsny wędruje do szatni. 71. minuta. Tytoń i Karagunis, a za Tytoniem ściana naszych pragnień. Karagunis.
Teraz musimy uwierzyć to, że jednak możemy pokonać Greków. Szanse są wyrównane. Fantastycznie, fantastycznie, to był niesamowity. Przypadek, że w ostatnim skrzydle właśnie możemy już długo niepewny.
Duże brawa dla Przemysława Tytonia. Mówiłem o tym jego obronnym karnym, kiedy po kontuzji grę PSV Eindhoven. Niedokładnie, dobrze trzeba przejąć. Błaszczykowski. Osamotniony Lewandowski. Rusza Kuba Błaszczykowski. Dwójkowa akcja Lewandowski. Będzie rzut wolny dla Polaków. Czeka sędzia jeszcze z gwizdkiem. Jak zakończy się ta akcja, bo chciał zastosować przywilej korzyści, jeśli by Piszczek przejął tę piłkę. Wchodzi z ławki w Panathinaikosie, a tutaj już zmiany nie będzie. Nie będzie zmiany wyniku. Kończymy nie tak jak ostatnio, a więc od roku 86 remisujemy. Wtedy z Marokiem, w 82 z Włochami, w 78 z Niemcami, a dziś z Grekami. Różne losy tego spotkania. Zaczęliśmy pięknie, potem graliśmy z przewagą jednego zawodnika, a potem gdzieś to wszystko się odwróciło.
Trochę niedosyt chyba, co?
No mały niedosyt, no.
Ale gdyby nie tytoń, to byśmy
sytuacje no, niewykorzystane, no ale...
Ale z Rosją będzie lepiej.
Lepiej będzie,
Tak myślimy, Rosji trzeba dokopać.
Na pewno będzie lepiej!
Dokopać trzeba pod kilkoma względami, prawda?
Dokładnie.
Będzie lepiej na pewno i damy radę wyjść z grupy!
I co, spotykamy się 12 również tutaj.
Tak jest!
I to Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni!
No, oczekiwania były inne, ale dobrze się stało, że tak się stało.
Dokładnie, ten karny tytoń, rewelacja.
Karny, no i prawie był spalony, może nie był.
No właśnie.
No.
Czyli ogólnie musimy być zadowoleni z tego wyniku.
Oczywiście. Nic się nie stało, jak to mówią. Polska dalej będzie grała.
A we wtorek?
No to musimy wygrać.
No niestety nie udało się.
Znaczy udało się generalnie,
Czy się udało, tylko my możemy spieprzyć taką sytuację, nie? Wygrywaliśmy 1-0. Czerwona kartka w 44 minucie, mieliśmy przewagę. Mecz ustawiony, czemu to zepsuli? Nie mam pojęcia, aż mi się kiełbasa spaliła.